Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj sobie zagramy <laughs> no luźne gierki w Minecraft, bo tak. No nie mam dzisiaj pomysłu na filmik, ale będę wam przy tych gierkach, oj, przy tych gierkach dużo opowiadał, co będzie na kanale. Na przykład, że odcinki będą co 2 dni, tak mniej więcej. Chyba że no naprawdę nie będę miał w ogóle o czym nagrać lub nie będzie mi się super chciało. Ale nie będę się po prostu zmuszał do robienia wszystkiego, ale będę próbował być regularnie co 2 dni. Filmy będą mniej więcej o 16. No a my zaczniemy sobie już grać Bedwarsy. Jak mi coś przyjdzie na język, to będę wam opowiadał dalej. <clears throat> Tak, to będzie drugi odcinek, więc <laughs> będę próbował się starać. No dużo mi nie przychodzi na myśl. Może wam opowiem o swoim sprzęcie. Mam myszkę z Logitecha 102 i ma git nawet ślizgacze, choć zakleiłem je taśmą izolacyjną. Do drag clicka przyciski też zakleiłem. No małe rzeczy, o których wam mogę o niej powiedzieć. Ma boczne przyciski, jest dobra do gier ogółem, a nie tylko do Minecrafta, jak większość myszek, które chcecie kupić, więc ja polecam, ale nie polecam spadać, jak przed chwilą, bo to jest słabe. Więc no myszka się bardzo dobrze zawsze prezentuje, a nie ma czegoś takiego, że no chcecie się pochwalić i nagle co i nagle nic, no brzydka jest, nie ma jak się pochwalić, jest ładne podświetlenie, logo i pasek taki z tyłu. Więc jak chcielibyście się pochwalić ładną myszką, to no to możecie się pochwalić po prostu, Jezus. Ojej, oj, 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 oj. To by się coś złoty nie pomyliło. Naprawdę. Lepiej było go z łapki wyknokać. Ale to jest głupie, bo teraz on się szybciej zrespi. I pewnie mnie już będzie podjeżdżał. O, w tym momencie. A ja jeszcze kupuję to. Siup, siup. Dawaj złoto. Dobra. Co jest? Wyszedł? Nie, nie wyszedł.
Siema. Co? Przecież chłop nie mógł mieć reacha na tak daleko. To jest niemożliwe. Giń! Ty jedny. Zły. Jeden. Tak, to co powiedziałem ma bardzo dużo sensu. Znowu nic nie mówię. No to słabo dosyć. No to jak właśnie powiedziałem, odcinki będą co 2 dni. O 16 będę starał się je robić, bo to jest moim zdaniem najlepsza godzina. Ogółem, bo <laughs> no po prostu najlepsza godzina, nie wiem co ja mam wam tutaj powiedzieć, że bo coś, no nie, po prostu jest najlepsza godzina dla mnie, ale dzisiaj się nie udało, bo przed chwilą wróciłem do domu ze szkoły, no to chyba proste, że ze szkoły, ale no. Ajajaj, gubię się we własnych zdaniach. Zginąłem, tak. Ach. Pewnie za chwilę znowu się wyłączę, jak zwykle. Siup drabinki. W ogóle to jak tutaj <laughs> będzie jedna łapka, bo ja wysokich progów wam nie mogę zrobić, bo jakimś dużym... Nie, to dwie łapki, o, to wtedy zrobię. Naprawdę. O nie, o nie, o nie. Spadł? Żyję. Nie, ja zginę. No. Na szczęście. No, więc to póki co jest tyle chyba z moich ogłoszeń, bo ta seria będzie z gry strategicznej. No, może nie tyle to strategicznej, tylko po prostu że zarządzam jednostkami, innymi ludźmi, a bardziej to nie wiem, pachołkami, jakoś tak to mogę nazwać. No. Więc szybko robimy sobie nasz podstawowy secik i lecimy.
Sobie. O nie, nie, nie! O cześć, <laughs> też spadłeś. Dobra. On ma diaksy, ja mam diaksy teraz. Kto szybciej kupi set? Kto szybciej kupi set? Ja szybciej kupię set. Dobra. Nie, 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 nie. Dobra. No nie! Mi też to się przytrafiło. No i XD napisał. No XD. Co więcej można powiedzieć? No nic nie można powiedzieć. Szybciej, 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 szybciej. Proszę, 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 proszę. Pewnie chłop już. Dobra. Aha. Naprawdę. Nie mów mi, że chłop ma diaksy, bo jak chłop ma przynajmniej 4 diaksy, to ja już nie żyję. I to dosłownie będę ciągle ginął. Daj to. Pyk, pyk. Pewnie ma diaksy. Dobra, lecimy szybko, szybko, szybko. Aha. Ma sharpness? Chyba nie ma. Znowu napisał XD. No dokładnie. Jezus. Dobra. Możemy lecieć. Nie! No co? Powiedz mi, że chłop spadł. Nie spadł, no. Nie, ja nie chcę tej arenki grać, bo to jest już bez sensu. Szybko się rage'uje. O, w końcu buciki. Buciki są spoko. Szybka ręka tak samo jak farby. Ale kaczuchy są lepsze. A ja kaczuchy wyłączyłem. Smutno trochę. Dobra, no trudno się mówi. W ogóle możecie w komentarzu, albo możesz, nie wiem, ile ja mam widzów, chyba nawet szybko sobie sprawdzę. Siup.
Mam dwie subskrypcje, no to wy możecie w komentarzach napisać, no, ile wyciągacie dragiem, bo w sumie to mnie <laughs> trochę ciekawi. A jak nic nie ten, a jak nie umiecie drag klika, to trochę smutno. A, ha. Nie no, niebieski po prostu to. No, powiedzmy, że nie doskoczy, no nie ma bloki. Dobra, no to beda nie mam. Się pożegnajmy z bedem. Żartowałem. Jezus, pół serca. Pół serca. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. O, dobra. Siup, szybko jedz to, jedz to, jedz to. Żeby głupio teraz nie zginąć tylko. Fireballa sobie kupię. Pyk. Dobra, lecimy na niebieskiego, bo mnie denerwuje, a wierzcie mi, że nie lubicie, jak ktoś mnie denerwuje. Nie będziecie lubić, o. Dobra, lecimy do niego. Na co by wykorzystać? Naprawdę. Jakim cudem on mnie dosięgnął? To jest niemożliwe. Przecież się podbudowałem nawet. I byłem jeszcze w powietrzu. Nawet sobie sprawdzę nagranie. Potem jak skończę. Bo to niemożliwe. Słabo. <clears throat> W ogóle połowa mojego filmu zawsze, ale to zawsze, bo już nagrywałem nieraz odcinki, tylko a jak gram solo, to <laughs> nic nie mówię praktycznie. Co? Czy mamy Anglika na Coxcrafcie? Znaczy podobno coraz więcej osób z Ameryki, nie, nie z Ameryki, ale skądś tam gra na Hypixelu, więc to możliwe jak najbardziej. Proszę, powiedz mi, że zdążę do niego. No, zdążę jak najbardziej, no. Nawet się przyznał, że no, zdążysz. Może.
Nie widziałeś nic, różowy. Cześć! No hej. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Jest! Jest! I final kill, tak? Nie. Tak, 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 tak. Wal. Nie, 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 nie. Jest! Wygrałem! Co jest? Ale ja jestem dobry w te Bedwarsy. Ale ja jestem dobry. Dobra. Będzie content. Tylko nie tu. Dobra, i tutaj content. Uwaga, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ho, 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 udało mi się! Jezus, ale ja dobrze to wszystko robię. Ale ze mnie pro player. Dobra. Chętnie sobie zjem jedno złote jabłko, żeby mi szybciej ten. I idziemy sobie na diaksy, z których pójdziemy sobie na żółtego. Poczekajcie chwilę. Ale tylko tak chwileczkę. Dobrze, no to trzeba szybko skończyć arenkę, bo za chwilę obiad. Nie wiem, robić. Uff, udało się. Dobra, lecimy, lecimy, leci. Nie, dobra, to się nie miało prawa udać. Ty, bo żółty nie istnieje. Znaczy tak przenośnie. Że jego bed nie istnieje. Pewnie przez zielonego. Teraz pewnie poszedł na zielonego. Naprawdę, cześć. Co to było? Ale dobra, wyeliminowany żółty został. K. Nie wiem, o co chodzi z tym K, ale dobra. Ziomeczek. Weźmiemy sobie ze dwa gapy. I teraz trzeba iść na diaksy. Ale ja znam takiego trik. Takiego trik.
Pyk, mamy 8. I jeszcze tam będą 4 prawdopodobnie na drugich diaksach. Chociaż może nie. Dobra. Bo biały właśnie. Ale nie, biały nie ma. Dobra, idziemy. Uwaga, będzie leather clutch, a bardziej o stary leather clutch. <laughs> Nie, no znowu się wyłączyłem, nie mogę się wyłączać, chociaż przy speed bridge'u to się skupiam, więc trochę czasem się wyłączyć muszę. Ale to czasem, a nie ciągle, no. Muszę się nauczyć gadać jak youtuber, bo inaczej to nie będzie <laughs> fajnie. No i mnie cofa, nie, oczywiście Coxcraft, najlepszy, gorszy serwer, bo w Polsce jest najlepszy, ale tak naprawdę to nie, moim zdaniem jest tak średni, bo mnie ciągle praktycznie cofa. Nie jest tak, że raz na czas, tylko praktycznie ciągle. Co jest głupie. Dobra, no to tą arenkę do końca i kończymy chyba. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Co? Co to było? No ja nie mogę. Proszę państwa. Dobra. W ogóle dzisiaj było, nie wiem, fajnie, można tak powiedzieć, na WF-ie. Wiem, że nikogo to nie obchodzi, ale to powiem, bo nie mam o czym mówić. To tak. Było coś takiego, że mój kolega, którego bardzo lubię, to wziął i zblokował piłkę, w tym samym czasie też ją wywalił. Że nie, że wywalił na naszą połowę, bo była siatkówka, tylko przebił ją od razu na przeciwników połowę. Co było takie dobre. Chłop tak dobrze gra. A ja dzisiaj za to zrobiłem 5 punktów. Znaczy no 4 tak naprawdę. Ale ja sobie to nazywam 5. Dobra. No, do niebieskiego sobie pójdę. Bo niebieski tam jest. Trzeba. Doskoczę, doskoczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Więc mojego maina było,
No nie, typie!
brać, ale jak wyszedłem, nie było mojego.
A.
Ja to sklepem fajne.
Ale i tak pewnie beda nie ma.
Ale śmiesznie tak mojego nie ma
Nie. Czerwony, co ty zrobiłeś?
Kupiłem jako pierwszy.
Naprawdę. Czy to jakiś inny kolor? W sumie sam nie wiem.
Pół godziny i tak nic. Kupa kasy, mówię, 40 minuty wyprzedadzą. No ale po tym czasie co,
To szybko, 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 szybko.
bo podzieliliśmy się na dwie grupki, stwierdziłem, że biegnę sam, tak?
Siup i teraz patrzcie. Pyk, pyk i weszliśmy na Z.
I dobry ziomek, dobry ziomek.
Naprawdę.
I no i mówię tak, ty patrz na Instagram, czy nie zaraz nie wrzucam, że sold out, że wyprzedane, a ja patrzę na Google Mapsa i biegniemy, biegniemy, biegniemy i pierwsi nie ten.
O, dobra. Siup. Pyk. I lecimy. Trzeba być tam jak najszybciej.
Mówię tak, no wzięliśmy jeszcze tanki, jak ktoś miał tam
Bo tak. No, niebieski to dobry zawodnik jest, a ten czerwony mu nie rozwalił beda.
w miarę wziąć. I oni nie, podali szkoły, bo
<clears throat> Więc trochę smutno.
i no i oni kupili, chłopaki kupili.
Nie, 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 nie. Patrzcie, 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 jaka magia.
I z tych trzech osób, która pobiegła, to kupił tylko Wąsowek.
Chłop wybiegł.
Tak, bo reszta była starsza, nie ma kawałek.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Najlepsze to, że parę na to była 4, a moja klasa 3. No ale mam. No ja, bo ja to na Instagramie siedziałem na telefonach, bo się nie bawić, siedziałem na telefonie i nudziło mi się, no to patrzę na Instagramie, shop.
Pyk. Pyk.
Patrzę, yo! No nie wiem, ja i poleciałem.
Dobra, zabity. Dwa diamenty. I teraz trzeba jednego czerwonego zabić jeszcze. I moi drodzy, wygramy arenkę. I się skończy odcinek. A, to było auto... Nie, zniszczył mi. Naprawdę, czerwony. Musiałeś. Dobra, to tak kupujemy żelazny, bo ja wiem, że tak bez niego nie przetrwam. Dużo bloków. Jeszcze jeden stack. Tyle. Reszta to fireball. Z tego ze 2 TNT, reszta idzie na gapy. Siup. Z tego jeszcze jeden fireball, jeden gap i tyle. To możemy odłożyć. To tu, to tu, to tu, tu i to tu. Dobra. Mamy teraz wszystko podbindowane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, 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 no nie, ale to jest oszust. Dobra, do widzenia, koniec.